Kolejny dzień i zapraszam do porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Siądźcie sobie w wygodnej pozycji, możecie siąść na krześle, na łóżku, tak jak Wam wygodnie. Ja siedzę w tej pozycji takiej, dla mnie jest tak wygodnie, Wy sobie siądźcie tak jak Wam pasuje i zaczniemy od góry, skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Teraz rysujemy sobie taki uśmiech brodą tutaj na klatce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Teraz unosimy bark do góry, ale zanim bark do góry, to witam serdecznie te wszystkie osoby, które dołączyły. Jesteśmy na porannym rozruchu. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 64-letnim fizjoterapeutą i promuję zdrowie poprzez ruch i właściwy styl życia. Zatem zaczynamy. Bark do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I z uśmiechem drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I krążenia głowy. Raz, dwa, powolutku, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dzisiaj w porannym rozruchu się rozbudzamy, więc powolutku, jak ktoś jeszcze się nie obudził, no to to ćwiczenie może go tam obudzić. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spróbujmy wykonać taki karkołomny wyczyn i zrobić krążenia głowy i krążenia barków, tak? Czyli krążenia głowy, no to dodajemy krążenia barków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I w drugą stronę. To było tak, to teraz tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napiszcie w komentarzu, komu się udało to wykonać. A te osoby, które dołączyły, zapraszam w porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zginamy teraz przedramiona. Siądę sobie w ten sposób, żebyście lepiej widzieli. Każdy oczywiście, przypominam, siedzi tak, jak Wam pasuje. Możecie ćwiczyć na krześle, na łóżku, siedząc normalnie, w siadzie płaskim, tak jak Wam pasuje. Ręce w ten sposób i zginamy przedramiona naprzemiennie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz w ten sposób. Raz, na zewnątrz do środka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pchamy ręce przed siebie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedna do góry, druga do dołu po skosie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga strona. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w ramach przerwy zrobimy sobie 6 głębokich wdechów i wydechów, czyli otwieramy okno, jeżeli ktoś ma zamknięte, i przy świeżym powietrzu wydech, wydech, taki głęboki wdech, wydech.
Wydech. I trzeci raz wdech. Wydech. Czwarty raz wdech. Wydech. Piąty raz wdech. Wydech. I szósty raz wdech. I wydech. Pięknie. I skręty tułowia lewo, prawo. I raz, dwa. Ręce kładziemy na kolana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz na zewnątrz kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. I takie bujanie tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz bujanie tułowia do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu i zmiana rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz zobaczymy naszą ruchomość kręgosłupa. Zobaczymy, czy tą ręką da radę się uchwycić. O tutaj, o, za bioderko. Dało radę. No to tutaj łokieć odchylamy do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, karkołomna pozycja. Zobaczymy, czy na drugą stronę da radę. Troszkę gorzej u mnie, ale dało radę. O, tutaj, patrzcie, tu ładnie widać, czy nie widać? Słabo widać jeszcze. O, teraz lepiej widać, tak? I samo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No napiszcie w komentarzu, czy to karkołomne ćwiczenie udało się Wam zrobić. Ręce jak do modlitwy na klatkę i góra, dół. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I na boki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja troszkę nad biodrami popracujemy, więc jedna noga do przodu, wyprostowana w kolanie, druga w pachwinę. Jeżeli ktoś nie da rady, to tyle. I staramy się kolanem uderzać w podłoże. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest proste ćwiczenie, więc wykonamy sobie do 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. I druga noga to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Fantastycznie, super. Teraz motylki. Stopy do siebie i kolanka na boki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Super. Łączymy kolana, stopy, podpieramy się z tyłu, żeby było łatwiej i oba kolana prawo, oba kolana lewo. Taki zakres ruchu, jaki damy radę. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz popracujemy sobie nad naszą sylwetką. Tutaj, o. Damy sobie nogi do przodu, żeby nam nie przeszkadzały. Zobaczcie, u mnie barki poszły do góry i niedługo będę tak. Więc chodzi o to, że z tego ustawienia tułowia robimy sobie łabędzią szyję, długa łabędzia szyja. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super! Wracamy do naszych bioder. Troszeczkę szerzej obie nogi i kolana składamy w taką chorągieweczkę tu i na drugą stronę tutaj. Tak próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Super. Dobrze? Teraz zginamy nogę w kolanie i taką rotację w biodrze robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Chwytamy się za stopę i unosimy ją do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I karkołomny wyczyn. Obie stopy na prostych nogach nie da rady, ale spróbujemy na zgiętych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napiszcie w komentarzu, czy udało się Wam wykonać te ćwiczenia, jak się podoba gimnastyka, czy poranny rozwój, bo na razie robimy takie przebudzenie się. No i czas zbliża się do końca tej gimnastyki. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech i wydech. Łączymy to z ruchem rąk. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Fantastycznie. I to było ostatnie ćwiczenie w dzisiejszej gimnastyce porannej. Dziękuję wszystkim tutaj za uwagę, za wspólne ćwiczenia. No i do miłego zobaczenia w kolejnym porannym rozruchu. A jeszcze dziękuję tutaj za polubienia, za lajki. Jeżeli ktoś nie dał lajka na YouTubie, to zapraszam do lajka. Dziękuję wszystkim z TikToka za prezenty, za diamenty, za serduszka. I życzę wszystkim miłego dnia, dużo radości. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.